Jesteśmy na kolejnym postoju, na takim obiadku nietypowym. Takim mniam mniam. Ola jak?
Ja dużo zjadłam.
Ola bardzo dużo zjadła, spróbowała jednego, powiedziała nie. <laughs> Przykro mi. No nie każdemu to smakuje. Tata sobie tam je ostrygi, tego już ja nawet nie spróbuję. Ale małpy są spoko.
Świetnie wygląda kamerę, tak, dokładnie tak.
Roger that.
<laughs> Nie wiem, jak mam się z nimi przywitać.
Cześć i czołem.
Cześć! <laughs> Dobra, nie no. Siema wszystkim. To jest nasz już, nie wiem, jesteśmy w Chorwacji jakieś półtorej tygodnia.
Dokładnie dziewięć dni.
Dziewięć dni dokładnie. I co robimy? Nic nie robimy, opieprzamy się. I opalamy i pływamy. Mamy super plażę, normalnie każda może pozazdrościć, bo normalnie takiej plaży założę się, że nikt nie ma. Nie no, ale jest fajnie. Co prawda woda na początku, jak się wskoczy, to jest strasznie zimna, ale, ale nie jest tak źle.
Mamy dzisiaj w planach jechać do Korczuli, czyli największego miasta wyspy, na której jesteśmy. Bo jakaś jest parada, jakieś coś tam świętują półrocze roku, czy, czy coś takiego. Ty, Eta, taka i mi tam łazisz. To widzimy się...
Potrzeba dać do cienia.
To widzimy się potem. Bu. Już się wykąpałyśmy w tym morzu, jesteśmy po opalanku, jedziemy właśnie do miasta kupić jakieś pamiątki. A potem, a potem się zobaczy. Jesteśmy już w miasteczku i jest po prostu przepiękny dzień. I jest pięknie. Ogólnie jest cudownie. Masakra.
Masz takie dwa paski śmieszne od strojów różnych.
Fajnie. <laughs> I ogólnie to kończy się to za jakieś ile? Za dwa dni. I wracamy niestety. Ale było fajnie. Trochę takie leniwe wakacje, ale było fajnie. Nie?
Mm.
No. Pamiątki już mamy pokupowane i wracamy, tak?
No.
Okropnie wieje, strasznie wieje. Nie? No. Zbieramy się już na tą korczulę. Ola tu jeszcze coś podjada, bo jest głodna troszkę. Tak? A Remi tu nagrywa jakieś tutaj zachody słońca. Tak? Siema. Ja.
Weźmy jakąś kolę do auta.
No możemy wziąć.
Boże, zacznijcie kamerę.
<laughs> Co robisz? Bu. Tu mamy naszego kochanego Franklina, który jest ukryty. On się nazywa w końcu Franklin, nie? Nasz żółw. Super.
Przestaniecie w końcu.
Siemaneczko wszystkim. Właśnie jesteśmy na wielkiej imprezie, która się odbywa tylko na Korczuli, a mianowicie jest to półrocze, tak? Półrocze? Czyli coś w stylu Sylwestra, czyli fajerwerki o północy i inne takie siakie.
Potem półrocze.
Wchodzą tu, <laughs> chodzą tu, pełno ludzi tu chodzi poprzybieranych.
Nie, takie się.
Impreza w ogóle na całego. I zapowiada się fajnie. To było na, na chwilę, na, to, na tą chwilę to było na tyle. <laughs> Siema!
Idziemy osiem.